Nie wiem, czy to wszyscy wiecie, dzisiaj obchodzimy święto państwowe. 14 kwietnia to jest od roku 2019 święto Chrztu Polski. Może mało to czujemy, bo nie jest to dzisiaj dzień wolny od pracy. Ta data jest symboliczna. 14 kwietnia to w roku 966 była Wielka Sobota. A więc ten najwłaściwszy dzień do tego, żeby chrzcić dorosłych. Skoro nie znamy dokładnej daty chrztu Polski, to ten dzień 14 kwietnia bardzo dobrze się do tego nadaje, żeby to wydarzenie wspominać. Chrzest. Paschalny sakrament, wielkanocny sakrament. A także ta Ewangelia, którą słyszeliśmy przed chwilą, daje nam pewną okazję, sposobność czy pretekst do tego, żeby o sakramencie chrztu powiedzieć. Co to za okazja, co to za pretekst? A ten mianowicie, jak się Pan Jezus do apostołów zwraca. Zwraca się w sposób chyba zaskakujący dla nas, bo mówi do dorosłych mężczyzn, a zwraca się do nich mówiąc: dzieci, dzieci, macie coś do jedzenia? Jesteśmy dziećmi Boga, wiemy to, ale możliwe, że nie wszyscy wiemy, co to właściwie znaczy. Jakby zrobić ankietę uliczną, co to znaczy, że jesteśmy dziećmi Boga, kto jest dzieckiem Boga, to pewnie mało byłoby precyzyjnych odpowiedzi. Zapewne najczęstsza odpowiedź byłaby taka, że Pan Bóg nas stworzył i nas kocha. Wszyscy jesteśmy Jego dziećmi, wszyscy ludzie są Jego dziećmi. No i jakoś to się zgadza, ale mamy wtedy dalej problem z tym pojęciem, bo jeżeli tak rozumiemy Boże dziecięctwo, że wszyscy ludzie są dziećmi Bożymi, to pytanie, co to w takim razie znaczy, że na chrzcie stałeś się dzieckiem Bożym, że na chrzcie stałaś się dzieckiem Bożym? Jeżeli wszyscy są dziećmi Bożymi, to wychodzi na to, że w tym chrzcie nic się nie wydarzyło. Przed chrztem było dziecko Boże i po chrzcie też jest dziecko Boże. Jest jeszcze jedno pytanie. Jest pewnie ich dużo więcej, ale postawmy jeszcze jedno. Na początku swojej Ewangelii święty Jan w prologu pisze o wcielonym Słowie Bożym, czyli o Jezusie Chrystusie, że to Słowo przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy z Boga się narodzili.
A więc jest jakiś inny sens, głębszy sens bycia dzieckiem Bożym, taki, który jest związany z wiarą, który jest związany z przyjęciem Chrystusa. Trzeba nam znać też ten drugi, głębszy sens tego pojęcia, żeby to zrozumieć, co znaczy być dzieckiem Bożym, w tym sensie, którego używamy, gdy mówimy o chrzcie. To trzeba nam to trochę rozłożyć na czynniki pierwsze. Są dwa warunki, żeby móc powiedzieć o kimś, że jest moim dzieckiem, że jest czyimś dzieckiem. Jeden warunek to jest relacja pochodzenia. Dziecko pochodzi od rodzica, a drugi to jest ta sama natura. Podaję już przykłady, które myślę, że wszystko wam wyjaśnią. Mam brata jednego. Mamy tę samą naturę. Ja jestem człowiekiem i on jest człowiekiem. Mamy tę samą ludzką naturę. Ale nie jest on moim dzieckiem, bo on ode mnie nie pochodzi. A przykład drugi. Jakbym napisał książkę, to ta książka w pewnym sensie ode mnie pochodzi, ale nie jest moim dzieckiem, bo nie ma tej samej natury, bo ja mam naturę człowieka, a to jest rzecz. A jeżeli te dwa warunki są spełnione, pochodzenie od kogoś i ta sama natura, to mówimy o byciu dzieckiem. A jaki to ma związek z sakramentem chrztu? Otóż taki, że oprócz tego, co wszyscy wiemy, że na chrzcie dokonuje się zmazanie tej pierworodnej winy, którą nazywamy grzechem pierworodnym, to dokonuje się coś jeszcze. Między innymi to, że odciskane jest niezacieralne piętno, sakramentalna pieczęć na duszy człowieka. Taki ślad, który już pozostanie w nas na wieki. Dokonuje się wewnętrzne przeobrażenie człowieka na najgłębszym poziomie w jego duszy, takie, które przez łaskę upodabnia go do Boga. Możemy użyć takiego porównania, że do duszy człowieka zostanie niejako wlana kropelka boskości. I człowiek nie staje się Bogiem, ale we wnętrzu człowieka istnieje teraz jakieś Boże podobieństwo, także ma w sobie coś z Boga, został wewnętrznie przeobrażony na Boże podobieństwo i dzięki temu, że dokonuje się to wewnętrzne przeobrażenie człowieka w sakramencie chrztu, a więc jego natura upodobniła się do natury Boga, to teraz możemy mówić, że on stał się dzieckiem Bożym.
Inaczej patrzymy na chrzest, gdy to wiemy. Zarówno na samo wydarzenie chrztu, ile razy będziemy jego świadkami, jak i na to, że my sami zostaliśmy ochrzczeni. Jesteśmy dziećmi Bożymi. Jaka to jest głęboka prawda. Skoro jesteśmy dziećmi Bożymi, to trzeba, abyśmy żyli jak dzieci Boże, żyli jako dzieci Boże. Ale co to znaczy, co to ma w praktyce oznaczać? Oczywiście wiele można na ten temat powiedzieć, ale spójrzmy na to, jak Pan Jezus mówi do apostołów: dzieci, dzieci, czy nie macie nic do jedzenia? Oni mówią nie. A tutaj w tym krótkim dialogu mamy coś z tego, czym jest relacja dziecięctwa, że dziecko jest zależne od rodzica. Oni nic nie mają, ale za chwilę wszystko otrzymają zupełnie za darmo. To jest relacja człowieka do Boga, tego człowieka, który przeżywa swoje dziecięctwo prawdziwie, że wiem, że jestem mały, wiem, że jestem słaby, wiem, że nie mogę wszystkiego sobie wypracować, zdobyć, ale ufam, że Pan Bóg się o mnie zatroszczy. To jest postawa dziecięctwa. Jest w Ewangelii Jana jeszcze jeden, nie wiem czy tylko jeden, ale co najmniej jeden fragment, gdzie Pan Jezus zwraca się do apostołów tym słowem: dzieci. To jest 13 rozdział Ewangelii Jana, pierwszy rozdział, gdzie jest opisywana ostatnia wieczerza. I Pan Jezus mówi: dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Czujemy tę czułość Chrystusa, który w tym ważnym spotkaniu, wiedząc, że za chwilę będzie bardzo dramatycznie, tak się zwraca do apostołów: dzieci. To, żeby przeżywać relację do Boga w ten sposób, że doświadczam Jego czułości, przyjmuję Jego czułość, postrzegam Go jako tego, który kocha mnie w sposób czuły, jak matka kocha dziecko, jak dobry ojciec dziecko traktuje. Oby to było doświadczenie nas wszystkich. Nawet jeżeli wiemy, że nieraz będzie też krzyż, będzie dramat, ale to tak jak w Getsemani Jezus przeżywa dramat, przeżywa bardzo ciężkie momenty, a zarazem mówi Abba, Ojcze, tatusiu. Przeżywa swoje dziecięctwo.
Mam tu ze sobą Biblię po to, żeby otworzyć pewien psalm, jeden z moich ulubionych. To niech będzie zwieńczenie tych rozważań, a zarazem modlitwa nas wszystkich. Psalm, który wyraża, wiele nam tłumaczy z tego, czym jest to Boże dziecięctwo, jak je przeżywać. Możemy oczywiście modlić się tym psalmem na co dzień. To jest psalm 131. Posłuchajcie, ale proszę nie tylko posłuchajcie, ale włączcie się też w te słowa. Niech to będzie też wasza modlitwa. Panie, moje serce nie jest wyniosłe i oczy moje nie patrzą z góry. Nie gonię za tym, co wielkie, albo co przerasta moje siły. Przeciwnie, zaprowadziłem ład i spokój w mojej duszy. Jak niemowlę u swej matki, jak niemowlę, tak we mnie jest moja dusza. Izraelu, pokładaj w Panu nadzieję, teraz i aż na wieki.